O, tu jesteśmy, słuchajcie, na polu, gdzie można wynająć sobie na godzinę minigolfa. Bardzo fajnie przygotowany, tak nastrojowo teren. Zobaczcie dookoła. Tuż przy plaży. Tuż przy plaży. Ale fajnie takie oczka wodne, stare beczki, które nadają nastrój. Jakieś takie chatki porobione, piękne.
Niesamowity kolor wody, nie?
Zobaczcie kolor wody, dokładnie. Nie wiem, czy kamera to odda, ale on jest aż turkusowy. Pewnie nie odda.
Ja nie wiem, czy ona nie jest aż przyfarbiona, bo to jest aż niemożliwe.
Nie, bo to jest taka sama woda, jak z wodospadem leci.
Pięknie.
Pokaż się. Jak ci się podoba tu?
Cudownie. Naprawdę jest przepięknie. Obiekt cały jest tak ogromny, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie i rodzice z dziećmi małymi mogą przyjechać. Jak widzicie, my z psem chodzimy. Jak dotąd tylko jedno miejsce było nieprzyjazne dla zwierzęcia, hotel Niko, a tak to wszystkie inne hotele nie mają nic przeciwko temu, żeby zwierzaka do nich wprowadzić. No fajnie, naprawdę fajnie jest tutaj.
Super. Pokażemy dalej jeszcze, jak to wygląda. Tu też zobaczcie akurat jedno z pól minigolfa, do którego piłeczkę trzeba przebić przez ten mostek. Też fajne, fajne powiedzmy przeszkody. Dzieciaki tu mają frajdę. Rodzice grają z dziećmi. O, zobaczcie. Tu jakaś armata w rogu. Super, super przygotowane.
Może tu będzie, Mario, bardziej widać tą wodę jeszcze.
Tak, tu chyba bardziej będzie widać wodę, że ona jest taka turkusowa. O. Madi, nie wchodzimy tam. Nie wchodzimy. No, a tu już mamy plażyczkę. Tam, gdzie stoi taki stary żaglowiec. On pływa tu na wycieczki w różne miejsca. Można kupić gdzieś tam w biurach turystycznych, które są gdzieś tu usytuowane na plaży. I teraz zobaczcie, tu wam pokażemy właśnie kasę. Kasę Solaris Pirate Adventure Golf. Tak wygląda.
Chodź tam jeszcze do tyłu, tam jest fajny ten statek.
Tak wygląda. Tu możemy kije wypożyczyć i tak dalej. I zobaczcie. Sorry. Pirate Adventure. Godzina 70, pół godziny 40, 40, 40 kun. Czyli powiem wam, że przyzwoicie. Przyzwoicie. Otrzymujemy notesy od razu do nagrywania i tak dalej. Zobaczcie, tu jest atrapa też takiego statku pirackiego.
W sumie to nie wiadomo, czy pirat.
A, mówię, że piracki, a każdy sobie już oceni, czy to piracki, czy nie piracki. I zobaczcie, tam jest taka z tyłu trupia czacha. I z niej ostatnio widziałem, że leci woda. Też taka turkusowa woda, jak właśnie jest w tym tu jeziorku. I kolejne elementy minigolfa, jakieś takie stare skrzynie.
Fajnie to wygląda na...
Chodź, przejdziemy jeszcze tam dalej, w tamtą stronę.
Dobra.
Stare skrzynie, stare armaty. O, tak widzicie tu. Super. Tu wam pokażę jeszcze tą wodę tak samo. Przepięknie. Przepięknie to zrobione. Wiesz co, tam już chyba nie będziemy szli, bo tam już jest, tam są jeszcze tylko 3 pola do minigolfa.
No, nie warto się już.
A tam z tyłu już mamy domki kempingowe, widać w oddali. Także przepięknie to jest wszystko zrobione tutaj. Czyli to jest za kempingiem Solaris, słuchajcie, jest potem hotel Nico, potem jest jeszcze jeden hotel, nie pamiętam nazwy w tym momencie i kolejną właśnie taką atrakcją między domkami kempingowymi jest właśnie to miejsce, które wam tutaj pokazujemy. I jak się przejdzie całe pole minigolfa, to tu przy wyjściu jest zakończenie i tam należy celować w ten dołeczek na końcu. Dobra, a my idziemy dalej. Tak, a tu mamy z kolei palmiarnię. Różne palmy, młodsze, starsze. Basen kryty w środku, w tym budynku, którym wam pokazujemy. A tu są także baseny na zewnątrz. Akuratnie ten basen, z tego co się orientuję, jest tylko dla gości hotelowych. Natomiast wiem, że są jeszcze następne baseny idąc w stronę mariny, właśnie w stronę kempingu Solaris, gdzie są dostępne dla wszystkich gości. Więc chcę, żebyście wiedzieli, że takie możliwości tutaj są. Może nam się uda zobaczyć, co to jest, jaka jest nazwa tego hotelu, żeby ewentualnie ktoś, jak ma ochotę skorzystać, mógł to zrobić. Z drugiej strony mamy plażę. Plaża jest ogólnie dostępna. Słuchajcie, wynajem leżaków łącznie z parasolem to jest koszt 100 kun, czyli jakieś 66 zł na chwilę obecną. Fajna plaża, częściowo zacieniona, częściowo właśnie nasłoneczniona. Fajny cypel tam też jest i właśnie koło tego statku, który tam wcześniej pokazywałem już, pirackiego. Dobra, tu jeszcze pokażę z tej strony hotelik, a tu mamy tablicę, więc będziemy wszystko widzieć.
Tak, czyli jest to hotel Ivan i akurat nie te baseny są tylko i wyłącznie dla gości hotelu Ivan. Z tej strony z kolei basenu mamy, że tak powiem, takie zacienione miejsca do wypoczynku, a tu mamy taki bar przybasenowy, z tyłu jakieś tam kaskady. Także też ciekawie to wszystko tutaj wygląda. I tu czeka na nas już Madi i Asia, więc idę powoli do nich, idziemy dalej. Przed chwilą pokazałem wam tą plażę od tyłu, jakby od deptaka, a teraz przeszliśmy tutaj naprzód. I zobaczcie, że całkiem przyjemna plażyczka, na której nie ma za wiele ludzi. Tu jest dookoła już jakby Adriatyku, czyli dookoła całego pola kempingowego i wszystkich tych hoteli, czyli tego Ivan, Niko i tam jeszcze jeden z przodu. Jest deptak, wzdłuż którego ludzie spacerują. Jest szereg fajnych knajpeczek. Z drugiej strony widać wyspy i pobliskie miasteczka. Oczywiście kąpielisko, które jest ogrodzone. Także uważam, że wszystko jest. Wypożyczalnia, słuchajcie, łodzi, może nie tak wypożyczalnia, a można skorzystać z takiej szybkiej łodzi. To może trochę zbliższa ten stateczek, o którym mówiliśmy. Słuchajcie, na terenie tych obiektów są korty tenisowe dla starszych, są wypożyczalnie windsurfingu, więc można pożyczyć sobie deskę. Z tego co wiem, to jest możliwość wzięcia instruktora i można troszeczkę pouczyć się pływać na windsurfingu. O.
Jedyne, co nie udało nam się teraz znaleźć, to chcieliśmy dopożyczyć rowerów, bo mamy 3 sztuki, a jest nas 5 osób. Chcieliśmy sobie dzisiaj pojechać gdzieś na rowerkach. No ale pomimo tego, że przeszliśmy tu kawał drogi, nie udało się znaleźć wypożyczalni. Może kiepsko szukamy. No w każdym bądź razie chyba zrezygnujemy dzisiaj z wycieczki albo się podzielimy, pojedziemy w jeden dzień jedni, w drugi dzień drudzy. No bo inaczej chyba tego nie ogarniemy tu.
No dokładnie. I zobaczcie, kolejne takie budyneczki kolorowe przy deptaku i za nimi znowu duża plaża. Tu już się zaczyna. Zobaczcie, lampy na plaży, całkiem przyjemnie.
I miejsca, jak widać, wolnego do wyboru, do koloru. Bliżej wody, dalej wody, w słońcu, w cieniu.
Tak, a
No każdy znajdzie naprawdę, co będzie chciał dla siebie.
dokładnie, a jeszcze jedno chcę powiedzieć, że tu mamy końcówkę sierpnia, bo jesteśmy 25 dzisiaj, jak nagrywamy tego vloga. Także 25 sierpnia i jak widzicie, plaże już pustoszeją. Także dużo, dużo ludzi wyjeżdża.
Ale niemniej jednak też dużo robią się niższe ceny w tych resortach, na polach kempingowych. No i dzięki temu można skorzystać z tych wszystkich udogodnień za mniejsze pieniądze. I zobaczcie, teraz znowu plażyczka. Kolejna. Ceny parasoli są takie same wszędzie, czyli 50 kun za leżak, znaczy no za komplet chciałem powiedzieć, że 50 kun jest leżak, dwa leżaki stuwa, parasol jest free wtedy, czyli 66 zł.
Leżaku.
Ta plaża dokładnie takie same ma ceny. I zobaczcie, bo ona też jest fajnie usytuowana, szeroka plaża. Jest trochę jeżowców w wodzie, więc koniecznie, koniecznie buty do wody trzeba mieć. Bo powiem szczerze, że jeżowiec jak się wbije, no to zaczyna się troszeczkę jadzić potem gdzieś tam w nodze. Także proponuję każdemu buty do wody. Czyli jeszcze raz proszę spojrzeć. Brodarika, miasto z tyłu i wysepki, a jest ich tu całe multum, także krajobrazowo jest przepięknie. Czyli okolice Sibenika. Jeszcze raz powtórzę, Kemping Solaris. Słuchajcie, wchodzę teraz do tego czerwono-białego budynku, czyli tu możemy kupić różnego rodzaju maski, materace, pływaki, płetwy, jakieś pistolety do wody, czyli wszelkie zabawki, tak żeby nasze pociechy, czy wasze pociechy się miały czym bawić. Zobaczcie, fantastyczne materace w formie lodu, czy w formie loda, ale jeszcze z nadrukiem arbuza, kiwi czy innych. Z drugiej strony mamy z kolei piłki, różnego rodzaju też materace materiałowe, pistolety do wody tu w tym miejscu, czy ewentualnie zabawki dla dzieciaków. I tu jest taki dziedziniec, też restauracyjny, to są restauracje, można sobie siąść, odpocząć. Słuchajcie, mamy kolejne fantastyczne miejsce. Wejdziemy tutaj. W tym momencie za Siulą pokażemy.
Jest tu trochę trawy, więc pies będzie zachwycony, bo chyba strasznie tęskni za trawą.
Znaczy, to jest restauracja normalnie, ona jest w tej chwili jeszcze zamknięta, ale też wam chcemy pokazać taką scenerię, w jakiej to jest wszystko porobione. Czyli jakieś, powiedzmy, wozy kamieniem obłożone, takie skalniaki, mnóstwo drzew, klombów, tam jest koło wodne.
Może podejdziemy tam.
Podejdziemy, podejdziemy. Koło wodne. Tu mamy wóz z dyniami. Wóz z dyniami.
Restauracyjka w takiej scenerii. To pięknie.
We came the other night, got something to eat, but it was dark.
A wchodzę właśnie do środka. Chcę wam pokazać, jak to jest w środku wszystko. Tu mamy taki greenhouse. Greenhouse, zobaczcie. W środku się palą grille. Zobaczcie. Palą się grille. Tu jakiś stół do przygotowania. Tam z drugiej strony też grille się palą. Tu kucharze jedzą. Zobaczcie, dynie. Tu jest tea house z kolei, czyli różnego rodzaju herbaty można sobie zamówić, można kupić. Zobaczcie. Tea house. Zastawy na stołach. Stołeczki niebieskie, białe. No słuchajcie, jest tu bajecznie. Jest tu bajecznie. Sami musicie przyznać, że jest nieźle. Zobaczcie, ryby pokładane w lodzie. Akurat światło odbija, ale ryby tu są pokładane w lodzie, pięknie przyozdobione pomarańczami, cytrynami. Kolejne wozy ładnie udekorowane. Tam mamy też wydawanie potraw. Wydawanie potraw. Kolejne stoliki. Słuchajcie, cudnie. Chorwacja jest przepiękna. My już w różnych pięknych miejscach byliśmy, ale potrafią naprawdę człowieka zaskoczyć nowe miejsca z kolei, które gdzieś tam możemy sobie pozwiedzać. Tu są wucety, o. Może pokażę wam nawet wucet w restauracji, żebyście wiedzieli, że jest czyściutko. Czyściutko, schludnie, pachnąco. Pachnąco, toalety. Toalety, proszę. Duże lustro, kwiaty w środku. Oczywiście męska toaleta, żeńska toaleta. Idziemy dalej. Tu jakaś taka brama i wyjście do parku z kolei. To są pewnie jakieś miejsca magazynowe. Tu mamy kolejną salę. Kolejną salę, podpisana, nie podpisana. Ale widać, że oliwy. Różnego rodzaju oliwy. Różne oliwy. Pewnie też można kupić migdały.
Zobaczcie, całe mnóstwo różnych oliw. Lawenda, czy taka jakby oznaka Chorwacji. Pamiętam na wyspie Hvar, jak żeśmy jeździli, tam były niesamowite złoża lawendy. Mówię złoża w cudzysłowie, bo było ich bardzo dużo. Zobaczcie, stoły zastawione. Tu mam jakąś aparaturę do pewnie tłoczenia oliwy, tak się domyślam, bo nie jestem pewny. Ale domyślam się, że do właśnie tłoczenia oliwy, oleju, właśnie z orzechów, z migdałów i tak dalej. Mnóstwo ludzi zwiedza sobie. Ale fajnie przyjść na kolację i myślę, że muszę żonę zaprosić tu na kolacyjkę. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu mamy, słuchajcie, taką piwnicę chyba wina. Wine cellar. Zobaczcie. Piwnicę win. I są poukładane wina z kolei. Świetnie w takich ceramicznych, takich chyba łupkach dachówkowych, tak na domach są. Zobaczcie, ile to jest win. W takich dużych butlach na ścianie. Może komuś się sprzyda pomysł, jak sobie będzie robił swoją piwniczkę, to właśnie będzie można taki pomysł zastosować. Słuchajcie, tu na dole cegła klinkierowa, kamień i właśnie łupka ceramiczna, jakaś taka koza do grzania, pewnie, żeby utrzymać jakąś tam też temperaturę w zimie, chociaż na Chorwacji to myślę, że nie potrzebne. Piękne drzwi też wam pokażę. Może akurat nie kogoś zainspiruje to pomysłem do stworzenia swojej takiej piwniczki. Dobra, wychodzimy dalej.
Oh, just check this one. Get one of these.
Macht eine Sitzung.
O, tu mamy taką wiatę. Tu akurat nie kelner zaprasza panie do stolika. Tu mamy kolejne na zewnątrz elementy restauracji. Zobaczcie, stoły pięknie udekorowane, roślinność taka naturalna. Tu można też sobie wynająć takie pomieszczenie, zobaczcie, nieduże, na kilka osób, 2, 4, 6 na 8 osób. Też bardzo nastrojowe. Tu mamy jakąś taką kaskadę wodną i kawałek znowu ogrodu z tyłu. Ogród z tyłu, ogród z przodu i znowu stoliki pod wiatami. Tu na 6 osób, z drugiej strony też na 6 osób. No ja jestem, słuchajcie, pod wrażeniem. Jak ktoś ogląda tego vloga, to niech powie, że mu się nie podoba to, co powiedziałem.
Tu mamy co? Tu mamy pewnie jakąś kuchnię. Tak jest, zobaczcie. Jakieś konfitury z kolei. Figi, orzechy, lodziarka do lodów i kredensiki. Pięknie. Pokażę wam na sufitach, jak to wygląda. I stare, odrestaurowane drzwi. Nie wiem, co to jest za urządzenie i do czego ono mogło służyć, ale pokażę wam, jak to wygląda. Może wam przyjdzie coś do głowy, to napiszcie w komentarzach, co to może być za urządzenie. Dobra. Idziemy dalej, bo ja się tak zapuściłem w jedną stronę, a tu tego jest dużo. Tak, tu akurat nie pan wszedł sobie bez koszulki i tu kelner go od razu wołał, bo jednak jest to restauracja i ten strój też obowiązuje. Ludzie sobie siedzą fajnie w zakątkach różnych, piją sobie chłodną wodę. Tu jest souvenir shop. Można suweniry kupić. Hello. O, oliwa jest. Zobaczcie. Kiełbasa. A więc tam skończyliśmy na suwenirach i tu właśnie padła mi bateria w kamerze i w tym momencie przeszliśmy już na drugą stronę, gdzie jest mnóstwo oczek wodnych. Słuchajcie, woda płynąca, piękna roślinność. I tu moja piękna żona. Moja piękna żona. Słuchajcie, tak to wszystko wygląda. O, to jest strumień płynie. Tu jest Madi, która ma wreszcie trochę trawy i może się wychłodzić. O, tu mamy winniczkę zrobioną. Winogron rośnie na winniczce. Podejdę, pokażę wam. Zobaczcie. Winogron rośnie. I to jest wszystko w tej restauracji. To jest wszystko w restauracji. O, przepięknie.
Chyba żaby żyją.
Może żabki żyją, żabki też muszą gdzieś żyć. Piękny kamienny most. Tu pani maluje coś. I tu wysokie właśnie lilie, wysokie trawy. I wszędzie strumyczki, szumiące strumyczki. Także no, mistrzostwo.
Piękne miejsce, naprawdę.
Restauracja mistrzostwo. Polecamy.
Nie wiemy jeszcze, jak jedzenie tu smakuje, ale myślę, że wybornie. Oczywiście sprawdzimy to później. Na razie wracamy do nas na kemping, ale w takim otoczeniu to chyba sama przyjemność zjeść nawet cokolwiek by to nie było.
Tam są winka, oliwy, wszystko w środku.
Tak.
No, dobra, to my idziemy dalej. A to jeszcze wam coś pokażę, bo tego wam nie pokazywaliśmy.
Słuchajcie, stałam tutaj chwilę i przyglądałam się temu kołu i tak naprawdę ono niewiele wody w ogóle potrzebuje do tego, żeby być wprowadzonym w ruch, bo tutaj tylko z dołu wypływa woda tą rynienką i tak naprawdę samą końcóweczką tylko tych łopat to śmigiełko jest poruszane przez tą wodę.
No, dokładnie. A jeszcze tu mamy chyba magazyn mąki. Tak, zobaczcie. Słuchajcie, można by było tędy godzinami chodzić, ale muszę was zaprosić tu, żebyście sprawdzili to sami. To co, lecimy dalej. Słuchajcie, i zbliżając się w stronę już kempingu, tu mamy Beach Beats, Cake Shop, czyli mamy słodycze dla najmłodszych i nie tylko tych najmłodszych. Fajne restauracje, lody, restauracja plażowa z grillami, goframi, owoce z chłodni, arbuz, melon, winogrono. Tu z kolei mamy szampany, winka, jakieś ciasteczka i kolejne baseny. I ten basen już jest dostępny dla wszystkich. No i słuchajcie, kolejną rzeczą, którą uważam, że warto odwiedzić, to jest taka restauracyjka włoska, gdzie można zjeść dobrą pizzę i też w fajnej scenerii. Zobaczcie, na zewnątrz można siąść pod taką wiatą.
Wszędzie stoliki w zacienionych miejscach.